Patryk, jak czujesz się? Jak się czujesz? Mów. Ciężka przeprawa w drugiej walce. Chodź, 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 chodź. chodź. Oh co mówiłem, że będzie? Miał być chyba trochę wcześniej. No Ale ja okej, okej, mów, się. No, mów, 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 mów. Słuchaj mów. Mów, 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 mów. się dobrze. w walkę, czułem, że wygrywam, kontrolowałem całą walkę. Oczywiście, że kontrolowałeś, miałeś kibiców, nie? I, nie? I, tak, słuchaj, w, słuchaj, w, w pierwszej w, rundzie pod koniec miałeś go na deskach, prawda? No tak. Dobry byłeś, stary. Czyli jesteś zadowolony, słuchaj, dobry, sprawdziłem. Cztery tak, zlady, dobre. Y, było, Przejmaj się. Było no. parę sytuacji, do, by skończyć walkę przed czasem, niestety. Troszeczkę kurde przeciwnik niewygodny, nie pasował mi na słabą publiczność. By, było, było parę sytuacji takich, w których mogłem to wykorzystać. Niestety jeszcze jednak to jest do ring, troszeczkę coś skoncentrowałem lekko rękę, ale nie tłumaczy się nic. Było do przodu, najważniejsze lekcja na następne walki i myślę, że w będzie jeszcze lepiej. Dokładnie, odpoczywaj, przyjdę zrobić wywiad na spokojnie, przemyśl całą walkę. Jeszcze raz gratulacje.